Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to mój długo wyczekiwany nowy projekt Zagrajmy w FIFA 10 w trybie Zostań Gwiazdą. Jest to fenomenalny tryb, wielkie brawa dla twórców FIFA za niego, ponieważ pozwala nam poczuć namiastkę tego, co czują prawdziwe futbolowe gwiazdy. Pozwala nam zagrać w jednym klubie z wielkimi piłkarzami. To jest naprawdę piękne. No i cóż, co mogę powiedzieć? Aha, zagramy w klubie Borussia Dortmund, ponieważ wygrał właśnie ten klub w głosowaniu, które właśnie się zakończyło. Bardzo się cieszę, że tyle osób zagłosowało, bo ponad 130 komentarzy, z czego niektóre były łapkowane, więc dodatkowo się liczyły, więc <laughs> naprawdę wielkie brawa za wasze zaangażowanie podczas tego głosowania. No, przerosło to moje oczekiwania, <laughs> musiałem naprawdę długo liczyć te głosy. <clears throat> Dzięki wam wielkie za to. Tak naprawdę w tym głosowaniu liczyły się tylko dwa kluby, Manchester United i właśnie Borussia. I Borussię właśnie dzisiaj poprowadzę. A nie, nie poprowadzę, <laughs> po prostu zagram w niej jako nasz młody, jak na razie anonimowy piłkarz. Ale później wybijemy się na światowe salony piłkarskie, ponieważ ta gra promuje taką typową historię od zera do bohatera, od człowieka zupełnie anonimowego, potem poprzez zdobywanie jakiejś renomy w klubie, aż w końcu pozwala nam zagrać w reprezentacji na Mistrzostwach Świata właśnie w RPA, które jest takim jakby kluczem do tego wszystkiego. Tak więc zagram oczywiście nowy. Zostań gwiazdą, bla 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 bla. No. Okej. No i wybieramy swój klub, oczywiście Bundesliga. Borussia Dortmund, tak jest. Zagramy z aż trzema Polakami w składzie, czyli Łukaszem Piszczkiem, Jakubem Błaszczykowskim oraz Robertem Lewandowskim. No myślę, że jestem pewien praktycznie, że ten klub wygrał właśnie dlatego, że gra tu aż trójka Polaków i to w podstawowym składzie. Więc będzie fajnie współpracować, nie dość, że na przykład z takimi gwiazdami jak Barosz czy Götze, ale również z Błaszczykowskim czy Lewandowskim. To jest naprawdę fajne. Zapraszam do udziału. Aha, puchary mogę sobie wybrać. No oczywiście Liga Mistrzów, nie? No nie będziemy się bawić w jakiś puchar UEFA, czyli klubowe Mistrzostwa Europy jako Liga Mistrzów, puchar EFA to jest <laughs> puchar UEFA, no brak to, nie? Więc jedziemy. Utwórz zawodnika, możemy też wybrać zawodnika oczywiście, ale my stworzymy własnego młodego, utalentowanego zawodnika. Okej, no i mamy ten ekran wieloetapowego tworzenia postaci. Imię, oczywiście bardzo nietypowe, <laughs> ale musi być, żeby tradycji stało się zadość po prostu. No i oczywiście poprowadzimy.
Gracza o na razie anonimowym nazwisku Lupkurc, ale mamy nadzieję, że wkrótce się to zmieni. Oczywiście Mr. Lupkurc, ponieważ jak pamiętacie, w trybie menadżerskim właśnie poprowadziłem klub Lech Poznań właśnie Mr. Lupkurcem i tak sobie myślę, że będzie to takie cofnięcie w czasie, jako w tej chwili gramy tym menadżerem, kiedy on jeszcze był zawodnikiem, powiedzmy. Narodowość, fuj, Niemcy, gdzie? Polska musi być. A tam będzie gdzieś chyba pod Nigerią. A tak jest, Polska, świetnie. Klub Bundesliga, Borussia Dortmund, pozycja pomocnik, właśnie. Co do tej pozycji, to pewnie większość z was myślała, że zagram napastnikiem. Otóż według mnie granie napastnikiem jest strasznie nudne, monotonne. Cały czas gramy w jednym miejscu, pilnujemy tam tej pozycji spalonego i wybiegamy na pozycję. Owszem, zdobywamy dużo bramek, tak, ale według mnie jest to dosyć takie nudne. Tym bardziej, że kiedy gramy na przykład z lepszym przeciwnikiem, no to głównie gra toczy się gdzieś w okolicach naszych obrońców, więc nie mam za dużo do powiedzenia, więc zagramy takim ofensywnym pomocnikiem, środkowym ofensywnym pomocnikiem, takim playmakerem rozgrywającym, wiecie, coś takiego jak Xavi w reprezentacji Hiszpanii, czy na przykład Pirlo w reprezentacji Włoch, czy Ozil u Niemców. Więc bierzemy środkowy ofensywny pomocnik. Numer na koszulce, no nie może być inaczej, jak siódemka. No, lepsza noga prawa, to nie ma większego znaczenia, niech będzie. Rok urodzenia, niestety możemy mieć najwyżej 90. Oczywiście moje urodzinki. Ok. Następnie wzrost też damy taki, jak jest naprawdę. O, żeby było precyzyjniej, goddammit, no. Karnacja, no niech będzie biała, nie? <laughs> Nie damy jakiegoś czarnucha, ale taki nie do końca, o, może być taki lekko opalony. Kolor oczu też nie ma większego znaczenia, więc może być jasno-niebieski nawet, chociaż to się nijak ma z rzeczywistością. Policzki, uszy. Nie, czy będziemy tego ruszać w ogóle? A, to chyba myszką będzie nawet mi łatwiej. A, taki troszkę szerszy może być. Podbródek i szczęka. O, zrobimy takiego Spartakusa, co? Bo musi mieć męską szczękę. Nie, no musi mieć, kurde. <laughs> Okej, nie no, może bez przesady. Ale o, świetnie. Brwi. O, zrobimy takiego skurwysyna. Takiego gościa spod ciemnej gwiazdy. O, <laughs> nie no, bez przesady. Tak jest, to musi być zabójca po prostu. Jeszcze trochę. O, tak jest.
Dobra, oczy, orientacja. O kurde, co za zabójca. Czy taki bardziej, o, taki skryty zabójca. Nie, zrobimy takiego psychopatę. <laughs> Nie wiem, że nie do końca. Okej, niech będzie psychopata. Usta. Czy ja chcę ruszać usta? Pozycja, kształt. Kształt ust? Aha. Nie, usta są w porządku. Wargi. Może tą dolną trochę zmniejszę. Bo jest taka troszkę, no, czarnusza, powiedzmy. O, come on. O, fuck. No, nie do przesady. O, teraz jest ok. Nos. Nos też jest w porządku. Jak to wygląda? No, jest ok. Co wy na to? Taki morderca może być? Może być. Fryzurka, damy jakąś. Kolor włosów może najpierw. Sorki. Co weźmiemy? No nie, no może bez przesady. <laughs> Dajmy na to... Takiego blondasa może zrobimy. Będzie się odróżniał na boisku przynajmniej. Co tu jeszcze mamy? Może taki... Nie, weźmiemy. O, coś takiego. I jakąś fryzurkę ładną. A, może być. Taki troszkę pedałek będzie, ale powiedzmy, że no będzie jak Cristiano Ronaldo w przerwie będzie zmieniał. O, <laughs> typ zarostu. A damy mu jakąś brudkę, co? Nie będziemy się opierdalać. Mr. Lupkurc się nie goli przecież. Ale taką wystylizowaną bardziej, może a la Rojo? <laughs> Nie, a la Rojo niech nie będzie, a może coś takiego. Okej. Kolor zarostu. Nie, no niech będzie taki, jaki jest. Okej, chociaż ten zarost taki... Już nie róbmy z niego aż takiego pedała. Rojo? Nie. Tam takiego nieogolonego po prostu. Okej. Bokobrody? Nie, chociaż może. Ej, takich prawie nie widać. Dobra. Rękawki oczywiście krótkie, getry. Nie no, getry średnie. Buty. O, takie czerwono-czarne. Ale nie, weźmiemy złote jak są. A, dobra, złote papcie oczywiście. Sposób celebracji. A, tu jest ciekawie. No, ten taki. W naszym stylu. A, damy taki. Dobra, a pokaż jak tam jest. Lupkurc 7. Ja naprawdę nie jestem jakimś fanem Ronaldo. Ja tak na dobrą sprawę Ronaldo to nawet nie trawię po prostu. Ale no tak się składa, że siódemka to jest moja ulubiona liczba. Zawsze tak było, <laughs> jest i będzie. Okej, no to co, taką cieszynkę zostawiamy? Zostawiamy. A co, taki troszkę gest Kozakiewicza. Frotka? Nie, nie będziemy się w to bawić. Może damy mu tam jedną frotkę, żeby się cieszył. O, na prawej ręce czarna niech będzie. No. Więc czy ja wszystko już wybrałem?
Wzrost, tak, a nie, czemu dwójka? Jedynka miała być. Okej. Róbmy już takiego czarnucha. Okej, pomocnik środkowy, siódemka, rok urodzenia, tak jest, niech będzie, oto nasz nowy piłkarz, ledwo się mieści w kadrze. <laughs> Taki skurwesyn. Czy chcesz zagrać? Oczywiście, że chcę, dlatego wcisnąłem dalej. Aha, wstaw się do składu. O, tu będzie właśnie nasza pozycja, taki cofnięty napastnik, rozgrywający ofensywny pomocnik. To będzie właśnie idealna pozycja dla naszego młodego Lupkurca. Tylko gdzie on jest? A, jest tutaj Lupkurc. Na razie widzicie, tylko 60 punktów umiejętności, więc to nie jest dużo, ale myślę, że z upływem czasu nabierzemy naprawdę sporej umiejętności. Na razie tutaj zaniżamy ewidentnie po prostu, ale później jesteśmy po prostu młodym, perspektywistycznym piłkarzem. Dobra, jedziemy dalej. Tak jest, to jest nasza pozycja. Ustalanie terminarza. Jeszcze 307 dni do właśnie RPA, no mundialu w RPA. No i jak na razie w reprezentacji jesteśmy absolutnie... Nie mamy szans na powołanie do reprezentacji, ale myślę, że na RPA pojedziemy. A tutaj nazwiemy to jakoś ładnie. Lupkurc, okej. Lupkur. A, niech będzie Lupkur. Okej, no i mamy interfejs. Postaram się to jakoś na razie wam wytłumaczyć, jakby ktoś nie wiedział jeszcze, na czym to polega i tak dalej. Okej, tak więc mamy tutaj naszą podobiznę, tutaj elegancko punkty umiejętności, naszą pozycję. O, i tutaj jest właśnie to, co jest najważniejsze, jak gdyby, czyli ten RPGowy system rozwoju postaci. Myślę, że nawet fani RPG-ów byliby tutaj nie, no nie wiem, usatysfakcjonowani z takiego rozwoju, ponieważ nie jest on aż taki ubogi. Dostajemy za dobre występy dostajemy dużo punktów doświadczenia, za słabe występy dostajemy małą ilość punktów doświadczenia. Do następnego poziomu potrzebujemy 125 punktów doświadczenia, <laughs> żeby awansować tak jakby na drugi level, kolejny etap piłkarskiej kariery i dostajemy punkty atrybutów, które możemy dowolnie rozdać, czyli na przykład tam do wytrzymałości, czy tam do siły strzału, w zależności od naszej pozycji i preferencji. Tutaj mamy poprawę atrybutów. Ok, i mamy 20 do rozdania. W tej chwili mamy 60 ogółem. No i jakie tu mamy? Kontrola piłki, dribbling, długie podania, krótkie podanie, wykończenie, szybkość biegu, wytrzymałość, przyspieszenie, agresja, refleks, nie wiem do czego to jest, opanowanie, dośrodkowanie, łapanie piłki, główki. Refleks i łapanie piłki to są umiejętności bramkarskie, więc one nie są mi do niczego potrzebne.
Opanowanie, nie wiem, ja nie wiem po co miałbym sobie agresję podnosić. To mi się wydaje dziwne, ja przecież sam decyduję o tym, czy agresywnie gram, czy nie, no ale domyślam się, że to jest po prostu jakiś błąd w tłumaczeniu. Na razie będziemy inwestować w takie umiejętności motoryczne, czyli właśnie przyspieszenie, szybkość biegu, wytrzymałość, ewentualnie wykończenie, to też się przydaje do strzałów. Ale na razie będą właśnie potrzebne głównie szybkość biegu, wytrzymałość, no i to przyspieszenie. Przyspieszenie mamy 20, 65 już. Refleks, opanowanie. Nie, tego na razie nie będziemy. Krótkie podania, długie podania też by się przydały, jako że chcę być takim rozgrywającym, przez którego przechodzą wszystkie akcje, który zaczyna wszystkie akcje, ale na razie dałem może... O, i piątka do wykończenia. Okej, tak może być? Myślę, że może być. Dalej. I następne punkty dostaniemy dopiero, kiedy awansujemy na następny poziom, co nie powinno być problemem, ponieważ szybko awansujemy na początku. Ok, no i tu jest nasza ocena formy, na razie 5-0, czyli tam średniak. Reputacja, poziom w kadrze na uboczu na razie, ponieważ no, w kadrze na razie jesteśmy anonimowi. Jeśli chodzi o reputację w klubie, tak samo. A, tutaj możemy też zobaczyć nasze statystyczki, ale nie będziemy się w to bawić. Tutaj poprawa atrybutu, no tutaj już rozdałem to, tak. Co my tutaj jeszcze? Zarządzanie drużyną, aha. Kiedy nasza reputacja sięgnie poziomu kapitana drużyny, to wtedy będziemy mogli dokonać zmian w drużynie, tak jakbyśmy byli menadżerem sam. Więc no też fajna sprawa, możemy pomagać trenerowi jak gdyby w ustawianiu drużyny. O, tutaj mam kalendarz, rozgrywki, nie będziemy się tym przejmować, ponieważ to nie jest nasza rola. Będziemy grać po prostu od meczu do meczu i nie będziemy się przejmować żadną taktyką drużyny, żadnymi kontuzjami, bo to nie jesteśmy od tego, my jesteśmy od grania, jesteśmy tylko piłkarzem. Tak więc pierwszy mecz gramy z FC Köln.